Witam wszystkich na moim kanale. Trochę może zmylone, bo na zdjęciu macie tutaj głównym Grześka Sojkę i mnie, ale nie martwcie się, zaraz właśnie przedstawię Wam ten materiał. Materiał to jest nagranie z ogólnopolskiej wystawy w Katowicach, która odbyła się już, można powiedzieć, miesiąc temu. Grzesiek fajnie nagrywał materiały, chodził właśnie po wystawie, łapał kilku hodowców, nagrywał bardzo fajne pytania, 12 bodajże tych pytań, na które trzeba było udzielić odpowiedzi. Głównie pytania o hodowlę, o to, co podajemy, o to, jak chcemy lotować. Także myślę, że ciekawe, możecie cofnąć sobie właśnie do Grześka i zobaczyć te materiały, bo byli tam różni hodowcy i różne odpowiedzi. Myślę, że z każdej można wyciągnąć coś dla siebie. Nie przedłużając też, dajcie znać po prostu w komentarzach, jak Wam się podobały moje odpowiedzi. Trochę byłem zestresowany, bo zdziwiony byłem, że właśnie tak mnie złapał. Ja zapraszam też na kanał do Grześka, wstawię Wam link w komentarzu, tam macie te dwa filmy do niego, jak sobie cofniecie. Trochę tutaj zimno mrozi, bo jest minus 18 u mnie. Myślę też, że większość z Was planowała dopuścić gołębie początek lutego, połowa lutego. Połowa może jeszcze jest realna, ale początek już raczej nie, bo przy takich pogodach niestety kwestia jeszcze rejonu Polski, ale no u mnie mrozi drugą noc z rzędu. Myślę, że przy gruncie spokojnie jest minus 20. No ale nie będę tutaj się na ten temat wypowiadał. Przechodzimy po prostu do materiału z Grześkiem, także miłego oglądania. Zobaczcie sobie.
Witam. Przechadzając się po targach, spotkałem mojego kolegę, również słynnego youtubera z kanału
Gołębie pocztowe i tygrysy.
i Tygrysy. Przypominamy także kompletnie, zupełnie nowy tytuł kanału. Było Tygrysy, a teraz są pocztowe i Tygrysy i postanowiłem dać mu 12 strzałów hodowlanych. Zobaczymy, jak sobie poradzi z odpowiedziami. A więc otwieramy magiczną kopertę. Pytanie pierwsze. Czy położenie gołębnika według Ciebie ma znaczenie? Jeśli ma, to jakie jest najlepsze położenie, a jakie jest najgorsze?
Znaczy wiesz co, ja w pierwszym sezonie lotowania to ciężko mogę powiedzieć, czy ma, czy nie ma, aczkolwiek uważam, że ma, Jakie? To kwestia już chyba odległości lotów, ale myślę, że i tak nie takie ważne jest jak materiał, który mamy w gołębniku.
Dobrze, myślę, że poradziłeś sobie genialnie. Drugi strzał, drugie pytanie będzie, jakie preferujesz karmienie? Karmienie na pełny karmnik, czy tak zwana wyliczana karma?
Wyliczana karma.
Zdecydowanie wyliczana karma. Odpowiedź była jasna i stanowcza. I teraz pytanie numer 3. Cały sezon lecą wszystkie gołębie, czy tak zwane granie na kategorię gołębiami?
Cały sezon lecą wszystkie gołębie.
Okej. I gładko przechodzimy do pytanka numer 4. W sumie dość podobne. Gołębie roczne. Cały sezon, czy dotąd i nie dalej?
No akurat dobre pytanie dla mnie, bo pierwszy sezon roczniakami będę leciał, więc powiem to po prostu, jak u mnie będzie wyglądać. Zostało mi 34 gołębie młode, więc będę chciał ich na pewno te wszystkie krajowe loty plus jakieś 500 i jak będę obserwował pogodę i powiedzmy będzie w porządku, to i spróbuję na maraton. Jeśli oczywiście będę miał gołębie, tak?
Super, dzięki za odpowiedź. I kolejne pytanie. Twoja metoda lotowania jest to wdowieństwo? Jeśli tak, to jakie? Totalne? Może klasyk? A może suche wdowieństwo bądź gniazdówka?
Kiedyś zawsze podglądałem swojego tatę i to była po prostu gniazdówka. Dzisiaj wiem, że trochę poszło to do przodu. Chciałbym na wdowieństwo klasyczne, ale zobaczymy, jak to wyjdzie.
Okej. I teraz bardzo ważne pytanie. Dla mnie uważam najważniejsze z całego tego zestawu. Trzy najważniejsze aspekty hodowli prowadzące do sukcesu według Ciebie.
Trzy najważniejsze aspekty. Zdrowe gołębie,
Zgadzam się.
systematyka, czyli jakby ciągła praca, systematycznie z tymi gołębiami pracujemy. I trzecie, nie wiem, tak na szybko, cel, postawiony cel.
Super. I teraz idąc dalej z trójkami, trzy suplementy, bez których nie wyobrażasz sobie hodowania gołębi pocztowych.
Wiesz co, nie mam takich suplementów, jakbym miał powiedzieć o trzech różnych, więc powiedzmy, nie wiem, Blitzform, który używam cały czas, mogę powiedzieć jeden.
Ja mogę powiedzieć, że również używam.
I teraz, mój drogi przyjacielu, gołębie młode. Cel hodowli czy etap hodowli? Czyli ścigasz się, lecisz na tak zwane, jak ja lubię moje ukochane określenie, 110%, czy po prostu traktujesz to jako pewien etap, a skupiasz się na lotach gołębi dorosłych?
Pierwszy rok leciałem młodymi, jestem fanem lotów gołębi młodych, także zdecydowanie cel i to jak najwyższy.
Super, dzięki. I teraz, jako że jesteś już jakiś czas w gołębiarce, były to tygrysy, teraz są pocztowe. Jakbyś miał wymienić według ciebie hodowcę polskiego, który jest najlepszym hodowcą w historii, takim po prostu ever, który wydaje ci się, że jest najbardziej wybitnym hodowcą w Polsce. Kto by to był?
Mhm. A mogę wymienić dwóch, bo mam od razu pierwsze dwie myśli.
Oczywiście.
Pewnie zdziwię was tutaj, ale pierwszym hodowcą to będzie mój tata, a drugim hodowcą to będzie mój wujek Sylwester Niezgoda.
Super, dzięki. A teraz trochę utrudnimy i zagraniczny hodowca, który jest takim twoim, że tak powiem, topem w historii.
O, chyba zagranicznym hodowcą, gdzie gołębie są znane na całym świecie, myślę, to bracia Jansen.
Ja myślę, że ta odpowiedź będzie na pewno powielana, bo chyba co do tego to nie ma większych wątpliwości. O tak, no to co? Czy masz już w ogóle, akurat w twoim przypadku, bo jak wiemy zaczynasz, jakiś ulubiony trik, patent, motywacja w sezonie lotowym, którą stosowałeś?
Nie, nie mam czegoś takiego, aczkolwiek gdzieś na filmie u Pawła Mędrysy widziałem, jak w puszce Wispuminu chyba było jakieś ziarno i ja w tym roku zrobiłem po prostu to samo, puszka Wispuminu pusta, ziarno wsypane i tak gołębie uczyłem młode na wołanie do gołębnika.
Okej, super. I teraz wiadomo, że mamy bardzo dużo firm na rynku zagranicznych, polskich i tak dalej. Jakbyś miał wymienić jedną, jedyną firmę produkującą suplementy w branży gołębiarskiej, byłaby to?
Ta, którą używałem w tym pierwszym sezonie swojego lotowania, czyli Quick Winners.
Okej. I pytanie ostatnie, 12. Jakie cele na 2026 rok?
Zdrowe gołębie przede wszystkim.
I tego Tobie życzę. Oczywiście życzę też również wielu, wielu sukcesów. Chciałbym Tobie bardzo podziękować za to, że wziąłeś udział w tej mojej zabawie, w tej mojej sondzie. I jeszcze raz pozdrawiam wszystkich.
No i mieliście odpowiedzi na te pytania, które zadał Grzesiek, także mam nadzieję, że się podobały. Takie sprostowanie małe, jeśli chodzi o metodę lotowania i klasyczne wdowieństwo, to była taka moja odpowiedź, powiem Wam, nieprzemyślana.
Ale jeśli chodzi o tą metodę lotowania, to cały czas się zastanawiam, jak lotować, bo nie wiem, jak będę to robił. Do tej pory tego nie postanowiłem, ponieważ czasu jest bardzo mało, a chciałbym robić to jak najlepiej, więc zobaczymy. W komentarzu Wam wstawiam wszystkie pytania, które Grzesiek zadał u siebie na kanale. W komentarzu wstawiam Wam również kanał Grześka. Zapraszam do jego oglądania, do obserwacji, bo naprawdę nagrywa super materiały dla młodych hodowców i myślę, że każdemu z Was może się coś tam przydać, bo naprawdę pamiętam materiał, którym nagrał, jakich błędów nie popełniać, zaczynając hodowlę, i powiem Wam, że jak śmieszne to było, ale zaczyna to wszystkie błędy, które on wymienił, ja popełniłem i szczerze mogę powiedzieć, że się z tym zgadzam, co powiedział, bo nawet już wcześniej doszedłem do tego wniosku, że zrobiłbym część rzeczy inaczej, ale to zobaczcie sobie u niego. I tak jak mówiłem, w komentarzu wstawiam te 12 pytań. Jeśli ktoś jest chętny, zapraszam do odpowiedzi na te pytania w komentarzach, chociaż są długie, ale może ktoś będzie na tyle chętny, żeby po prostu się rozpisać. Ja chętnie przeczytam te odpowiedzi i zobaczymy, co Wy macie do powiedzenia w tej kwestii. Także za materiał dziękuję, mam nadzieję, że się podobało i do usłyszenia, do zobaczenia w następnych. Pozdrawiam.